WIG20, DAX i S&P według technik Fibonacciego. Witam Państwa, zapraszam na komentarz. Zacznijmy tradycyjnie od WIG-20 w skali dziennej, no i jakby można powiedzieć kontynuacji problemów z przełamaniem ważnego średnioterminowego węzła podażowego 2560-2580. Dość niepokojąco zaczyna wyglądać ten wzór, ponieważ przypomina trochę układ ABCD, a jeśli miałby się urzeczywistnić taki wariant, to w tej chwili powinniśmy wejść w kolejną fazę ruchu spadkowego, jakby korespondującą z tym poprzednim zeszłotygodniowym impulsem. Dlatego na wszelki wypadek zaznaczyłem tutaj projekcję AB równa się CD, obrazującą symetrię między tymi potencjalnymi oczywiście na razie impulsami. To jest poziom 2500, nieco niżej przebiega kluczowa według mnie zapora popytowa 2482, 88. Tu z kolei wypada też istotna projekcja 1,272 AB równa się CD. Póki co jednak ważnym przedziałem pozostaje niezmiennie już tak by, jak można powiedzieć, historycznie potwierdzony obszar 2526-32. Można zatem podsumować tutaj ten wykres i stwierdzić, że dopiero zanegowanie właśnie tej strefy 26-32 wskazywałoby na takie stopniowe umacnianie się obozu podażowego, co z kolei powinno implikować ruch w kierunku tutaj tego pułapu 2500. Jeszcze lepiej wygląda to na kontraktach, ponieważ tu na wykresie intradayowym jakby w pełnej takiej okazałości odsłania nam się ten potencjalny układ A, B, C, D. Zaznaczyłem strzałką strefę znaną nam już strefę 2515-21. Tutaj w czwartek, jak pamiętamy, popyt podjął działania obronne i w tej chwili ten rejon nadal powinien odgrywać istotną rolę, choćby dlatego, że przecinają się tutaj aż trzy linie. Zielona linia median line, dolna linia potencjalnego kanału trendowego, no i ta czarna linia wygenerowana na bazie tego ostatniego impulsu. Więc strefa 2515-21 jako pierwsze istotne wsparcie Fibonacciego, a zależność AB równa się CD wypada tutaj w przedziale 2494-2498. Możemy tutaj również tak naprawdę oznaczyć ten cały układ jako X, A, B, C, D, układ symetryczny, więc dobrze by było, żeby obóz byków uaktywnił się tutaj w przedziale 94-98, a jeszcze lepiej by było, gdyby już taki wzrost presji popytowej nastąpił w obszarze 2515-21, bo zanegowanie tej strefy, jak już wspominałem przed momentem, to pierwszy niepokojący sygnał, uprawdopodobniający możliwość ukształtowania się wtedy tego ruchu A, B, C, D, ruchu symetrycznego i w takim przypadku zwróciłbym uwagę na przedział 94,98. Nie można wykluczyć, że jego zanegowanie okazałoby się na tyle istotnym wydarzeniem, że również ten kluczowy węzeł 2480,84 już wytyczony na bazie wykresu w skali dziennej, bo tu mówimy na razie o projekcjach intradayowego układu ABCD czy XABCD, że w takim przypadku ta strefa 80-84 również zostałaby zanegowana. Indeks DAX, niezmiennie zwracam uwagę na przedział wsparcia 8840-65. W tej chwili pewnym takim czynnikiem mogącym zagrozić tej silnej tendencji wzrostowej jest znany nam już węzeł 9105, 9130, ale bezpiecznie notowania indeksu niemieckiego cały czas przebiegają ponad tym istotnym węzłem popytowym 8840,65. Indeks S&P omawiałem wczoraj bardzo dokładnie indeks, pokazując również wykres skali tygodniowej, więc dzisiaj tylko przypomnę o istotnej strefie 1776,79 i bardzo ważnym w moim odczuciu krótkoterminowym wsparciu 1745,48. Gdyby w tej chwili doszło do wzrostu presji podażowej, również moglibyśmy sobie tutaj oznaczyć taką niewielki układ ABCD z projekcjami właśnie wypadającymi w rejonie 45-48. Tak czy inaczej, dopiero zanegowanie właśnie tej strefy wsparcia wygenerowałoby w moim odczuciu już relatywnie silny sygnał techniczny. Na razie trzeba to obiektywnie przyznać, popyt cały czas zachowuje przewagę techniczną, a zagrożeniem dla kontynuacji bazowej tendencji jest dość istotny przedział oporu 1776-79, mający, mówiąc w cudzysłowie, takie dodatkowe jakby umocowanie jeszcze na wykresie w skali tygodniowej. Dziękuję bardzo.